Witam serdecznie, trygon wody, ryby, raki oraz skorpiony. Zapraszam do czytania tygodniowego od dwudziestego siódmego czerwca do trzeciego lipca. Sprawdzimy energię na ten czas, czyli pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie będzie rezonowało, kochani, z każdym z Was. Jeżeli natomiast macie ochotę na czytania prywatne, ja zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, roczne. Robię także, kochani, oczyszczanie czakr, wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie u mnie do działu Karty Społeczność, tam znajdziecie ofertę wraz ze zdjęciami i opisami. Przypominam, że każdy kamień ma swoje właściwości i każdy kamień pasuje do innego znaku zodiaku, dlatego warto dobrać odpowiedni dla siebie, wtedy będzie Was chronił, będzie działał jak osobisty amulet. Dobrze, wszystkim raczkom, które mają w tym tygodniu urodziny, wszystkiego najlepszego, dużo, kochani, miłości, no i przede wszystkim spełniajcie swoje marzenia. Zobaczmy zatem trygon wody, dwudziesty siódmy czerwiec, trzeci lipiec, ryby. Ryby, rybeńki, rybcie, co tam dla Was? Co Wy, rybki, w tym tygodniu zamierzacie zrobić? Co Wam los przyniesie? Ho, ho, rybki, rybki. Nie wiem, co tu się dzieje, ale bardzo, bardzo mi się e, uczucia pojawiły na pierwszym planie. Co miłego Was spotka? Koniec zranionego serca, koniec bolączek sercowych, koniec e, rozterek, apatii, zmęczenia, koniec takich trudnych myśli negatywnych. Jeżeli ktoś Was w przeszłości zranił, Wy to serce uleczyliście. Tu jest as kielichów, tak? Serce zostało uleczone. Koniec negatywnych myśli, koniec depresji, koniec czekania na kogoś z przeszłości. Wy jesteście, rybki, gotowe pokochać nową osobę, pokochać kogoś, kto będzie Was wart. Macie w sobie dużo miłości, dużo empatii, no i w tym tygodniu zostaniecie zauważone. I teraz tak, tutaj mamy pierwszą sytuację. Paź kielichów. Tu jest jakaś młoda energia, nowa miłość, romans, zakochanie. To jest ktoś, kto wychodzi z uczuciami. Być może ta osoba skrywała uczucia wcześniej, być może dopiero teraz jest w stanie o nich mówić. Ktoś do Was w tym tygodniu wyjdzie z uczuciami. Natomiast pojawia mi się też no, król buław. Może jakiś lew zodiakalny, baran, strzelec, ale tu, kochani, będzie dwóch kandydatów. Rybki będą przebierały, bo jest dwóch kandydatów. I co Was może e, zasmucić? Dwójka buław. No nie wiecie, kogo wybrać, tak? Nie wiecie, kogo wybrać, zastanawiacie się. E, Dwie fajne oferty, dwie możliwości, dwóch super kandydatów. Jeden ognisty, drugi taki bardzo uczuciowy w waszym typie. Natomiast czasami tak jest, że kobiety wybierają łobuzów, tak? Chociaż ten król buław to mi się nie pokazuje jako łobuz, tylko taki człowiek pewny siebie, na stanowisku, ustatkowany, który wie, czego chce. No i wychodzi do rybek.
No, nie z byle czym, bo wychodzi po prostu tutaj z taką inicjatywą spotkania, wyjedźmy gdzieś, poznajmy się lepiej, zapraszam Cię na kolację, tak? Zaszalejmy, no taki fajny, ognisty facet. A drugi to jest taki, który no już wcześniej mógł Wam się przyglądać, może nie miał śmiałości do Was wyjść, może gdzieś tam było zawieszenie. No i teraz wychodzi do Was z uczuciami, także tutaj będą decyzje do podjęcia. No jeżeli jesteście panami, no to energię sobie odwróćcie. Natomiast tutaj to jest tak, że Wy też możecie do kogoś wyjść z uczuciami, jeżeli jesteście mężczyznami, tak? W pracy król pentakli. Nowa działalność, nowa praca, nowe możliwości. Rozpoczynacie coś, co przyniesie Wam w przyszłości pieniążki. Jeżeli wcześniej zasialiście ziarno, teraz zbieracie plony. To jest bardzo ładna karta. No i przede wszystkim mówi o stabilizacji finansowej, o dobrobycie, o rozwoju w pracy, ktoś Was doceni, tu jest awans, podwyżka, jakaś fajna premia. I kochani, energia ósemki mieczy, nie blokujcie się, nie myślcie negatywnie, starajcie się skupiać na tym, co pozytywne, bo to jest odbicie waszego wewnętrznego dziecka, tak? Jeszcze jeżeli rybki czujecie się zranione, jeżeli tkwicie gdzieś w przeszłości albo w jakichś przekonaniach, że coś wam się nie udało, odrzućcie to. Koniec zranionego serca, koniec tych przekonań, tu jest uleczenie serca, tu są no, dwie oferty miłości, także będzie, będzie w czym wybierać, tak? Więc moje drogie rybeńki, głowa do góry, uśmiech na twarzy. Myślę, że wchodzicie do lipca z takim mocnym przytupem. No i na pewno na, na nudę nie będziecie narzekać. No jeżeli chodzi, kochane rybki, o zdrowie, tutaj mamy czwórkę kielichów. Czwórka kielichów przede wszystkim wskazuje na niedomagania układu limfatycznego i tu może pojawić się powiększenie węzłów chłonnych, więc też na to zwróćcie uwagę, tak? Nie wiem, może macie klimatyzację w samochodzie, może jesteście w jakichś pomieszczeniach, gdzie jest klimatyzacja, no to uważajcie, żeby się po prostu nie przewiać, nie przeziębić. Zapraszam rybki do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego. No i teraz zobaczmy, co u raków. Raczki, dwudziesty siódmy czerwiec, trzeci lipiec. Wy macie urodziny w tym tygodniu też niektórzy, więc wszystkiego najlepszego, kochani. No i te karty chyba też Wam przynoszą coś dobrego, powiem Wam szczerze. Dziesiątka pentakli, zadowolenie, satysfakcja, e, finansowo super, tak? To, o co walczyliście do tej pory, to przychodzi, jest satysfakcja, zadowolenie, duma. E, no i generalnie tu się będziecie rozwijać, tak? W pracy ktoś Was doceni, pochwali, możliwy awans, podwyżka. Jeżeli macie własną działalność, własną firmę, iście rodzinna atmosfera, e, fajny klimat, ludzie, którzy Was wspierają, którzy Wam pomagają. Możecie jak najbardziej, kochani, tutaj liczyć na wsparcie innych.
Co Was może ucieszyć? Paź buław, nowe działania, nowe możliwości, wyruszacie z czystą kartą. Jesteście szczęśliwi, zadowoleni, w końcu raczki wyszliście z tych trudnych energii. Tu jest dużo jasnej energii, dużo pozytywnej energii, dużo radości, uśmiechu, no i też zabawy, tak? As buław, gotowi jesteście do działania, tak? Wy się chcecie bawić, wy chcecie czegoś nowego w życiu, jakiegoś nowego początku i będziecie mocno nad tym pracować, tak? Ósemka pentakli, będziecie mocno pracować nad swoją życiową stabilizacją. Tutaj jeśli chodzi o uczucia, czwórka buław, możecie z drugą połówką gdzieś wyjechać na wakacje, możecie gdzieś wyjść na imprezę, pobawić się, tak? Wyjechać ze znajomymi. Hmm, tu będzie dużo zabawy, dużo radości. Jeżeli jesteście singlami, no to faktycznie tu możecie kogoś poznać, kto będzie z wami mocno rezonował. Będzie fajna zabawa albo na imprezie gdzieś, albo po prostu, no jeżeli macie już kogoś na oku, no to tą osobę zaprosicie może na jakiś wyjazd i będziecie się fajnie bawić. Co was może zasmucić? Karta Świata. Karta Świata mówi o nowym cyklu, o zakończeniu starego, natomiast być może w tym tygodniu jeszcze coś tam dopinacie na ostatni guzik. Może też tak być, że zdrowotnie po prostu troszeczkę się pogorszy, bo mamy piątkę pentakli, tak? To są problemy z jelitami, otrzewną. Może tak być, że na przykład no, pomimo tego, że jest fajna zabawa, wszystko super, mogą Was jakieś tutaj dolegliwości bólowe spotkać na wakacjach, więc na to zwróćcie uwagę, starajcie się lepiej odżywiać, nie jedzcie tych fast foodów. No i jeżeli trzeba zadbać o jelita, kochani, <clears throat> no to wiadomo, że one są takim centrum organizmu. Od jelit zaczyna się całe zdrowie, także na to zwróćcie uwagę. Macie piękne karty, dużo ognia, dużo zabawy i stabilizacji, także tego Wam, kochani, życzę w tym tygodniu. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały, no i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zobaczmy skorpiony. Skorpiony. Moje drogie skorpiony, hmm, u Was piątka mieczy. No i teraz tak, patrząc na uczucia, trójka buław. I piątka buław tutaj. Moi drodzy, mam wrażenie, że Wy się od czegoś odcinacie. Mogła być relacja trójkątna, mogliście się dowiedzieć, że ktoś kogoś tutaj ma, ktoś kogoś zdradza i chcecie się odciąć, tak? Jest Wam ciężko, ale trzeba się odciąć, żeby pójść do przodu, dać sobie szansę na coś nowego, tak? Niektórzy zostają singlami, ale Wy będziecie zadowoleni z tego powodu, będziecie cieszyć się życiem, uwalniacie się od jakiejś toksycznej energii. Osoby w stałych związkach, u których dobrze jest, moi drodzy, koniec jakichś kłótni, koniec konfliktów. Tutaj zażegnacie spory, będziecie ze sobą chcieli szczerze porozmawiać, być może wyjedziecie gdzieś.
Razem spędzicie czas. No i dla niektórych osób, które są singlami, możliwość poznania kogoś na wyjeździe. Kogoś bardzo fajnego, bardzo takiego wesołego, zabawnego. Nie widzę tu kogoś do stałego związku, bardziej do romansu, jakiś taki wakacyjny flirt. Ale kto wie, może się później to po prostu zmieni. Wy po prostu się cieszycie życiem, chcecie się bawić, na razie nie myślicie o, o wchodzeniu w jakieś związki, tak? No i tu też jest jakaś szansa wyjaśnienia sytuacji w szczerej rozmowie. Możecie z kimś porozmawiać, coś wyjaśnić, coś komuś wytłumaczyć. Jeżeli macie dzieci, to będziecie bardzo szczęśliwi w tym tygodniu. Może dostaną się na studia, może do wymarzonej szkoły, więc też będziecie szczęśliwi z tego powodu. W pracy królowa buław, no to wy działacie, kochani, jesteście zadowoleni, wykreujecie swoje życie. Jeżeli macie własne firmy działalności, no to tutaj będziecie działać. Jeżeli jesteście artystami, zostaniecie docenieni. Ale zobaczcie, ona się cieszy, ona sama tutaj kreuje swoje życie, swoją pracę, sama dba o siebie, to jest kobieta niezależna, pewna siebie. No i tak w tym tygodniu będziecie działać. Jeżeli chodzi, skorpiony, o zdrowie, no to tutaj mamy dziesiątkę pentakli. Dziesiątka pentakli mówi o chorym gardle i wszelkiego rodzaju przeziębieniach. Także uważamy na lodowate wody, bo czasami jest tak, że zamawiamy lody, drinki z lodem i później to wszystko jest lodowate. Można łatwo sobie gardło przeziębić, tak? No i też mówię, klimatyzowane pomieszczenia, także tutaj warto zwrócić uwagę, zadbać o siebie, żeby później tych problemów właśnie nie było. Życzę Wam, moi drodzy, udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.